Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Świat zmienia się na naszych oczach. Styczniowe burze, śnieżyce, w czasie tych burz połamane dachy, drzewa, to już na nas nie działa. Ale gorsze jest to, co w nas samych się dzieje. Że w tym przerażającym strachu z różnych powodów, i bytowych, i wirusowych, zapominamy o podstawowych sprawach człowieczych, takich ludzkich, normalnych, honorze, empatii i ten strach przed nieznanym, a właściwie najbardziej boimy się tego nieznanego, powoduje wśród maluczkich, szczególnie maluczkich, nieprzyzwoitości wszelkie. Każdy z nich nie dotknął miłości. Może nie każdy, może większość nawet nie dotknęła miłości, nie poczuła wielkiej radości z uczuć, które mogą być ludzkie i powinny właściwie być ludzkie, bo przecież jeśli wierzą w Boga, to również powinni wiedzieć, że Bóg nie każe nam być złymi. Nie, nie, zło nie musi w nas zwyciężać. Powinno dobro. To dlaczego jesteśmy tacy źli? Dlaczego męczymy się za nasze lęki? A męka jest wielka, przerażająca. Witam Państwa bardzo serdecznie w drugim styczniowym wydaniu naszego tygodnika, który jeszcze, no, bo pandemia potrwa, tym dwutygodnikiem takim będzie, to znaczy tygodnikiem w wydaniach dwutygodniowych. Tak na razie musi być. Myślę, że latem, a może na jesień już przejdziemy do wydań tygodniowych, czego Państwu i sobie życzę. Oczywiście, że tak. A najpierw ja przejdę, tak jak już mówiłem, na emeryturę. A co będzie dalej, to też Nie wiadomo. W każdym razie ja się nie lękam, ja się nie boję, ja wiem, co to miłość, co to uczucie i znam sposoby rozwiązywania problemu, że tak powiem. Czasami te węzły gordyjskie, które się gromadzą na naszej drodze życia, ścieżce życia, trzeba po prostu przeciąć. I sprawa rozwiązana. Zanim zaczniemy przecinać, trzeba powiedzieć, co w tym numerze, a przede wszystkim od okładki zacząć, bo okładka to nasza zawsze chluba. Przypominam też, że jeszcze do końca stycznia możemy głosować na okładkę 2021 roku. Tak jak napisałem właśnie w tym wydaniu, że będą nagrody nie tylko dla osób, które istnieją na tej okładce, ale również dla tych, którzy opiszą swój wybór. Zachęcam, przewidujemy za to nagrody. A w tym wydaniu, proszę Państwa, trzecim, czwartym, a w ogóle 1266 i siódmym mamy fantastyczne dzieci. Dzieci właściwie pięknie śpiewające kolendę. Uważam, że zawsze, jeśli konkurs kolendowy jest w tym czasie, trzeba wyróżnić tych, którzy na to zasługują. A tytuł Lśnienia Narodzenia, bo w związku z narodzeniem Jezusa te lśnienia nas dosięgły, zostaliśmy nimi pocieszeni i wspólnie też śpiewaliśmy kolendy. To dzieci z konkursu w Dębem Wielkim. Wiem, że są tutaj również dzieci z Cyganki, uczniowie szkoły. Niech się rozwijają, niech mają zawsze w sercu to, co dobre i niech się nie lękają życia. Zresztą wszystkim to nie zaszkodzi, nie lękać się życia. Oczywiście nie mówmy, że nie boimy się niczego, ale trzeba te lęki przezwyciężać. Trzeba się po to bać, by być odważnym. Oczywiście jak w każdym numerze, czy w czasie wydawniczym tego numeru, spróbuję Państwu opowiedzieć, co w tym numerze jest, ale krótko, bo reszta to jest do czytania. Państwo o tym wiedzą, ja tylko mam zachęcić. Ale zacznę od dwóch rzeczy. Od reklam. Nie, żeby nawoływać, bo zawsze zachęcam, ale jest Stowarzyszenie Możesz Więcej, w lutym będzie bal, ale już teraz można wpłacać na konto stowarzyszenia na budowę domu dla niepełnosprawnych osób dorosłych, bo te dzieci, które są teraz stowarzyszone właśnie w tej organizacji, będą kiedyś dorosłe i potrzebują swego domu. No i przekazanie 1% podatku. To również bardzo ważne na stowarzyszenie Możesz Więcej. KRS jest w ogłoszeniu. A druga sprawa to wracamy do PRL-u. Mamy taką fajną reklamę. Kupimy starocia i antyki z okresu PRL i starsze. No właśnie, co kupują? I wszystko jest, płacą, wiem o tym. I kto ma w domu jakieś naprawdę już zbędne rzeczy, a może niekoniecznie zbędne, a chciałby nawet trochę zarobić, mentalnie do tego podejdźmy, to również może tutaj jest telefon, można zgłosić się i jest dojazd do klienta. To jest bardzo, bardzo ważne, bo jeśli to jest mebel, no to siłą rzeczy trzeba dojechać. Również namawiamy do tego, żeby jeszcze pokazywać nam dzieci, czy pokazać nam dzieci, które się urodziły w pierwszych dniach stycznia i w ostatnich dniach grudnia poprzedniego roku. Damy na okładkę również i spróbujemy dać również nagrodę tym dzieciom. Pierwsze dziecko powiatu 2022 roku i ostatnie dziecko powiatu w 2021 roku. Również głosujemy na okładkę, proszę Państwa. Też to bardzo ważne jest, żebyśmy wybrali najładniejszą okładkę. Też przedłużamy termin do 29 stycznia, więc żeby już pokazać w najbliższym wydaniu to, co Państwo wybraliście, też będą nagrody. Nasz tym razem nie donosiciel, a uzdrowiciel napisał o używkach rozrywki, bo przecież jest karnawał i trzeba się rozerwać. I tutaj jakby troszeczkę dywaguję na temat, dlaczegoż to wódka jest ogólnie dostępna, a marihuana, ta lecznicza również, nie bardzo. A w ogóle ta, która daje radość, to w ogóle nie jest dostępna. A przecież przynosi same korzyści. Nie dla osób młodych, bo i z każdą używką, jeśli zacznie się za młodo, w młodym wieku, to jest niedobre. Natomiast wszystko służy człowiekowi i to jest ta zasadnicza myśl, że w umiarze wszystko służy człowiekowi. Strażacy w pracy. Pokazujemy, ile wyjazdów mieli strażacy, to ciekawe, do różnych i pożarów, i innych ratowniczych dzieł. I wspominamy Irenę Kielak. Pani Irenka to bardzo empatyczna osoba. Ja ją pamiętam tylko raz wzburzoną, kiedy chcieli z Mińska przenieść, i udało im się zresztą, szkołę specjalną do Ignacowa.
Również zapowiadamy strunę. Jest na ostatniej stronie struna, czyli Festiwal Piosenki Znanej i Nieznanej w Okuniewie. Zawsze to jest. Pozdrawiamy dyrekcję i pracowników Domu Kultury. I trzeba się już do 24 stycznia zgłosić i przygotować jakąś znaną lub mniej znaną pieśń. I też kto wie, czy ja nie. Nagrać trzeba, nagrać się trzeba. Kto wie, czy ja też coś takiego nie znajdę. Może z repertuaru kurpiowskiego. A tak zachęcam, bo to jest na całe województwo, także kurpie mogą również występować i nie tylko zresztą, wszyscy. Tam brakuje tej pieśni ludowej. Także zachęcam wszystkie osoby. To jest konkurs indywidualny, więc zespoły nie, ale można z towarzyszeniem jakiejś muzyka, harmonisty wystąpić. Oczywiście. No jak zwykle dużo, bo aż 76 osób, które odeszły. Ile na wirusa, koronawirusa, a ile wskutek innych chorób. Nie wiadomo, u nas nie można się tego dowiedzieć, a więc Państwo też nie będą wiedzieli, chyba że to jest znajomy jakiś. Ale dajemy te wszystkie nekrologii po to, żeby no, nie każdy wie, nie każdy jest na bieżąco, a to jest i w sieci, także może jakiś spadek po kimś, komuś się dostanie. Mam taką na tapecie jedną sytuację, właśnie trochę spadkową, kiedy to umarł w Mińsku no, człowiek, już w takim wieku słusznym, no ale umarł, zresztą w drożdżówce w zakładzie tym opiekuńczym. No i miał córkę i wszystko przypisał żonie. Córka jest bardzo zdenerwowana, była sprawa sądowa, być może to opiszemy. Na razie bez imion i nazwisk i kto wie, czy w ogóle te imiona i nazwiska się pojawią. Ulica Gucewicza oczywiście, Daniela Rozpiera, czyli o występku, może w cudzysłowie nawet, posła Daniela Milewskiego w telewizji rządowej, czyli w TVP Info. No i bardzo dużo tych zdarzeń. Już nie zdążyliśmy zanotować tych powichurowych zdarzeń, poburzowych, styczniowych, ale jest to w internecie na naszej stronie, można sobie obejrzeć. No i te lśnienia z narodzenia, czyli nasz reportaż z konkursu, są zwycięzcy, a również orszaki. Mamy trzy relacje z orszaków. Orszak Trzech Króli w Kałuszynie, w Siennicy i w Mińsku Mazowieckim. No i kradną w Kiczkach, proszę Państwa. To trzeba też o tym wiedzieć, że Kiczki to miejscowość fantastyczna zresztą, bardzo ładnie położona, Ale tam też kradną. Mamy jedno w tym tygodniu zestawienie, słone miliony, czyli ile idzie na inwestycje. Proszę zwrócić uwagę, to już jest drugi raz, tylko wtedy bazowaliśmy na rankingu wspólnoty, a teraz już na naszych budżetach, już wyliczonych na 2022 rok. I sytuacja się powtarza. Mińsk Mazowiecki, no powiatu nie liczymy, bo powiat, mimo że troszeczkę ma więcej tych inwestycji, ale na głowę to jest mało. Per capita Mińsk Mazowiecki ma tylko, proszę Państwa, 290 zł. To jest chyba mniej nawet w tym roku niż to, co liczyliśmy za 3 lata poprzednie według rankingu wspólnoty, bo tam chyba było około 400. Więc to jest straszne, a najlepszy kałuszyn na per capita, na głowę, jest 2696 zł z kolei. To też bardzo ważne i warto o tym wiedzieć, bo wybory, no wszakże nie tuż, tuż, ale niedługo. Czysta aglomeracja, czyli to rzecz o Halinowie, klika do szalika, bo robią, proszę Państwa, to trzeba powiedzieć, rekord świata, szalikowy rekord świata, 20 cm, czyli tak na piędzie szerokości. No i zobaczymy, czy uda im się zrobić, bo to trzeba aż ponad 4,5 kilometra tego szalika zrobić, żeby pobić Norwega. Będziemy obserwować tę sytuację, być może już po orkiestrze akurat będzie wydanie. Zobaczymy, za ile ten szalik poszedł, jak to niektórzy spryciarze twierdzą, że też był taki szalik dość długi podczas ubiegłorocznej, czy 2 lata temu orkiestry, bo już ja nie wiem, czy w ubiegłym roku była. Ta pandemia tak przytłacza troszeczkę jednak, już człowiek gubi się. W każdym razie ostatnio, no podczas ostatniego grania, szalik poszedł za 1100 zł, czy coś takiego na licytacji, także niewiele. No i piszemy o rzeczach jak takich, powiedzmy sobie, poszukujących, czyli jednostka dębem wyposażona jest we wszystko, co pozwala szybko znaleźć kogoś, kto się zagubił, kto wyszedł z demencją, ale i również młodych. To jest bardzo ważne, że również młode osoby. Jest reportaż filmowy z tego, dlatego zachęcam do oglądania. No i już praktycznie oprócz sportu i 10 pozycji filmowych będzie dwie rzeczy. Pierwsze to śliczne, liryczne, czyli rzecz o mrozach, a właściwie o tym, jak to w mrozach, proszę Państwa, staraliśmy się lirycznie nawiązać do nieuprzątania śniegów. Ja tego czytał teraz nie będę, natomiast zachęcam do poczytania sobie w naszym tygodniku, w jaki sposób to odpowiedziałem panu jednemu Z mrozów mieszkańcom. Nie będę zdradzał, bo to jest takie ciekawe. Dobrze, żebyście Państwo bezpośrednio dotknęli tego tematu. No i proszę Państwa, zmarszczki. No, każdego tutaj kurze łapki, a to te śmiechowe zmarszczki, jak się człowiek uśmiechnie, wyszczerzy zęby, to rzeczywiście pojawiają się. No i tutaj taka nasza rada jest, żeby nie kupować drogich kremów, bardzo drogich zresztą, a tanie to jest pełna chemia i tego w ogóle nie trzeba dotykać, więc jest przepis na taki krem domowej roboty. A te wszystkie produkty, składniki można oczywiście też kupić sobie w takiej no, aptece zielarskiej albo no, gdzie Państwo będą mogli, nawet w internecie także. I przygotować takim prostym sposobem krem, który złagodzi nam zmarszczkowe bóle i tudzież, no powiedzmy sobie, czasami psychozy kobiety dostają, kiedy te zmarszczki są za wielkie i kobieta przestaje się sobie podobać. Uważam, że naturalne starzenie się jest bardzo fajne, sympatyczne, ale rzeczywiście każdy ma inne predyspozycje do powstawania tych zmarszczek. Jednemu pasują, a drugiemu nie bardzo. Zresztą myślę, że każdy powinien dbać o siebie i niekoniecznie, czy to jest pandemia, czy bez pandemii, czy taki wirus, czy inny wirus. Musimy o siebie dbać i jakoś wyglądać. Sympatycznie jest, jeśli się jakoś no tak empatycznie się zachowujemy i dobrze wyglądamy. To chyba nie jest jakaś tajemnica i każdy o tym wie. Natomiast chcę powiedzieć, że nie tak ważny jest wygląd, jak to, co mamy w sobie, w sercu. I tego się trzymajmy, by nie być skazanym na pośmiewisko, by nie być skazanym na jakieś dokuczanie, by samemu sobie nie zrobić po prostu kłopotów. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Już, proszę Państwa, w lutym, a jak luty, to podkuj buty. Cały czas te syreny tutaj w Mińsku Mazowieckim, cały czas gdzieś wyjeżdżają, coś się dzieje. No i trudno żyć w mieście. Dlatego też ci, co się osiedlają na wsi, może i mają rację. Aczkolwiek, no, ja zawsze praktycznie oprócz studiów, no bo mieszkałem w akademiku i na stacji, mieszkałem na wsi. Teraz też, ale blisko miasta. Natomiast zaszyć się gdzieś w lesie, to może co wybiorę na emeryturze. Jak Państwo sądzą? Może ktoś ma coś takiego fajnego, którym można pisać książki i być z dala od ludzi i żeby nikt nie marudził? Czekam na jakieś oferty. Do widzenia Państwu. Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.